Pora trochę ogarnąć ogródek. U, tutaj mamy. Oj, kotek. Wczoraj, wczoraj trochę śniegu popadało. Tutaj w cieniu jeszcze się trzyma ten śnieg. A na działce tam troszeczkę się rozpuściło. Muszę wykorzystać pogodę, bo dzisiaj od po południu już od zachodu ma niby deszcz padać. A tutaj mam trochę grabienia takich liści zdechłych, starych. Ponadto mam ochotę na kiełbaskę z ognicha, więc rozbujam sobie tutaj małe yy, ognisko i będę sobie smażył normalnie. Taką miałem ochotę, już dawno nie jadłem, ja cię nie mogę. Tak jak widać, jest tutaj dużo do sprzątania, do zgrabiania, do palenia. Ta wierzba cholerna tyle wsypu tutaj zostawia. Te wszystkie liście, te wszystkie gałęzie tutaj, które leżą, to z tej wierzby cholernej. A ja ją sadziłem, nie wiem, kurde, z dwadzieścia pięć lat temu, razem z tatem. To był tylko taki patyczek, dosłownie patyczek był taki posadzony jak to. Jak to tutaj. A zobaczcie, co wyrosło, jaki pień. To wyciąga wszystkie soki po prostu. Nie wiem, co z nią zrobić. Chyba ją rondopem podleję, nie, żartuję, szkoda. A tu jest, jej, ile tu tego, dobra, biorę się do roboty, ognisko zaraz rozpalę. Tu jest tak. Na dzisiaj kiełbacha przygotowana, kupiona. Jakaś lubuska, czy jak ona się tam nazywała. Za takie dwa pętka dziewięć złotych. <laughs> Porażka, nie? I dwie kajzerki i normalnie znajomy nożyk. I trzeba będzie ognisko palić i się brać do roboty, bo zaraz deszcz będzie padał i nawet kiełbachy nie zdążę zjeść. No spróbujemy, zobaczymy, czy to się rozpali, bo to kurde mokre wszystko, ale może złapie. A jak nie, to benzyna mam. Gdzieś tam. A palenia to tutaj jest, jest czym dymić normalnie. Zaraz tu zadymę zrobię. Łapało? No, palisz się czy się nie pali? Gdzie tam? Hajcuj żesz się. No, hajcuj żesz się. Tutaj wszystkich sąsiadów podymimy, mam nadzieję, że mi nie po straż miejską nie zadzwonią, albo po jakąś policję. No. No. Łapało? Gdzie tam? Może jednak trochę. No, no jest. E, e, no. Dawaj, dawaj maleńki. Jedziemy. Palimy. Palimy. O, zaczyna się. Jak złapie hajc, czy jak to tam się nazywa? Jak się temperatura zrobi, to tutaj wszystko spalę. Kurde, wszystko! O, tu patyka mi mama złamała, cholera, do kiełbasy będę musiał wystrugać. No.
Ognisko coś słabe, ale zaraz się rozbuja tam. Pierwsze grabienie zacząłem. Ale się teraz bawię kijki, ale twarde ze śliwki ten kij jest. Normalnie będzie mi służył lata. Ech ty cholero jedna. O, dobrze, dobrze. Teraz, o, żeby muszę tak ostrze zrobić, żeby mi kiełbasa się nie rozpadła w ognichu potem, bo to by był normalnie tragedia by była. Pięknie, ale normalnie rzeźbę zrobiłem. Hmm, jaskiniowcy by się nie powstydzili. Dostałbym nagrodę, nagrodę czerwonego kamienia od szamana naszego z tej, z tej jaskini. To ja pierdzielę za farmazony. A się obsilniłem. O, ładnie, ładnie, dobra. Tego tutaj, o, o, idealnie. Żeby nie pękło mi teraz. Pięknie, ale idealne. Tutaj jeszcze tego muszę zniwelować dziada. Ja chociaż nie muszę, bo dotąd tylko kiełbaska wyjdzie. Śliczny, śliczny. Muszę go schować potem, żeby mi znowu mama nie połamała. No, dobra. To jest więcej dymu niż ognia. Ale ja się za kiełbaskę już biorę powoli. Na razie jedną sobie obiorę. Znaczy nie obiorę, przygotuję. Tak troszeczkę tylko natnę, żeby mi... A delikutaśnie. No, ostry nożyk. Nabijamy. Ale kijaczek, kurde, normalnie będę musiał chyba zarobkowo robić kije. O, czy nie? O, się nie rozpadnie. Kurde, już się rozpada. Pierdziel. A może się nie rozpadnie. Tu mam. Albo i się rozpadnie. Zobaczymy. Ale zadyma. A tutaj jakiś jastrząb, kurde, kogoś tam zjadł, jakiegoś gołębia chyba. Takie resztki zostały. Nie, no to muszę być. Dobra, na razie niech tak sobie będzie. Niech się tutaj podgrzewa. Tylko muszę tutaj kamola wziąć. Pustaka. I tu. O! No i niech się tutaj odymia. <laughs> Będzie kiełbacha smolista. Oryginalna.
Ja powoli dosyć. Jeszcze ją tutaj z tej strony i wpierdzielę ją, ale bez keczupu, bez musztardy, bez niczego. Ale mi normalnie. O, tylko mi nie spadnij, proszę. Jeszcze ją tu przysmolę. Odymiłem wszystkich tutaj dookoła. No, fajnie wygląda. Mm. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze tak. No dawaj, maleńka. Tu. Chyba mało tłusta jest, bo coś tak ten tłuszcz słabo kapał. O, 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 to chodzi. Kto lubi taką przysmaloną? No. Yeah. Na razie starczy. Dobra, starczy. Coś tam słychać, że skwierczy ciepła? No, a, gorąca powiedziałbym nawet. Dobra, biorę się za jedzenie. Poszła się smażyć. Boże, ile tych liści tutaj jest. Ja tu grabię i grabię i końca nie widać. Tam zrzucam na razie, na... częściowo spaliłem tutaj dziurę ozonową, wykształciłem jeszcze większą jak była. A, ciul tam z tym. Tu zobaczcie, ile jeszcze mam grabienia. Żeby tutaj doprowadzić ten ogródek do końca, to bym musiał codziennie praktycznie siedzieć do chyba lata. Ale jakbym zrobił, to by było, ojej, to by było pięknie. Ojeju, normalnie mówię wam. Skansen ogródkowy. Czarna porzeczka. Też była sadzona, jak byłem gnojkiem jeszcze. Jest tu robota. No mama niestety jest sama. Wszystkiego sama nie zrobi też. O. Ale jeszcze dziś, jutro pomogę, może zobaczę. Wszystko zależy od pogody. Ale tych liści to ja wszystkich nie zgrabię, ludzie. Przecież to ze dwie tony liści. Eee, dobra, do roboty. O, tego grabienia to tutaj mam. Jutro będę miał zakwasy. Ale z trawników już zamiecione. Teraz pod czereśni zamiatam. To jest czereśnia, proszę. Jaka duża. Potężna. Ech. Przydałaby mi się ta dmuchawa, taką co w pracy tam operowałem. Jestem specjalista od dmuchania, yy, dmuchawą. No, to ogarnął ekspresem. Godzina czasu i bym tu to wszystko taki wałek zrobił, zebrał w pizdu i pod płotek tam porzucił i to wszystko. No, a tak jeszcze, a jeszcze z pół godziny i idę do domu. Białą kiełbasę zjeść, bo teraz jem kiełbasę nie białą. Jak, jaki to kolor tej kiełbasy? Kiełbasiany kolor <laughs> kiełbasy.
Już jest dosyć. Jest prawie godzina piętnasta. A jutro ponoć pogoda ma być podobna, także będzie powtórka z rozrywki. Znowu będę na grabiach zasuwał. I możliwe, że kiełbasę zjem, ale muszę Zuzię namówić, może przyjdzie też troszeczkę tam mi pomóc. Przynajmniej z tą kiełbasą, żeby pilnowała, żeby się nie zesmoliła. Ale tego było, ale wiatr wieje znowu jakiś dziwny. Dobra, na razie, cześć, bo to bez sensu.